Pierwsza podstawowa rzecz. Mówię, jak żyć sto dwadzieścia lat, dlatego że ja chcę żyć sto dwadzieścia lat. Ja programuję swoją podświadomość, że będę żył te sto dwadzieścia lat. To jest też związane, myślę, z optymistycznym podejściem, którego przez jakiś czas mi brakowało. Co jest ciekawe, pomimo tego, że tak jak wcześniej ci powiedziałem, słychać mój głos?
Tak jest, tak jest, wszystko jest.
Okej, jest, okej, wszystko. Tak jak ci wcześniej powiedziałem, ja byłem takim raczej gościem odpychającym, ale mimo wszystko w sobie miałem bardzo dużo optymizmu, takiego samego dla siebie. Ja byłem niepoprawnym marzycielem. Miałem na chwilę taki spadek i gdzieś ten, to wewnętrzne dziecko uśpiłem, ten optymizm uśpiłem. Do tego już na szczęście wróciłem. I tak samo podchodzę właśnie do tych stu dwudziestu lat. Mówię, jak żyć sto dwadzieścia lat, bo jestem optymistycznie nastawiony i mam tą świadomość, że ja dożyję tych stu dwudziestu lat, bo tak powiedziałem. Więc jak żyć sto dwadzieścia lat? Filary długowieczności według mnie w takiej kolejności jeden po drugim. Głowa, mindset, dieta i aktywność fizyczna. I w takiej kolejności, dlatego że właśnie to, co już powiedziałem, jeśli twoja głowa działa sprawnie, jesteś nastawiony optymistycznie do życia i niezależnie co by się działo, czy zdarzają się w twoim życiu sytuacje, które mogłyby wydawać się tragiczne, znaczy mogłyby wydać się, powiedzmy są tragiczne, to w zależności od tego, jaki jest odbiór twój. Tutaj fajnie napisałeś, że ty masz dwa podejścia do, do takich sytuacji, albo zła, albo dająca ci zwrotną informację, lekcję, prawda? No to ja, tak.
Tak, to potem...
No potem to, do tego wrócimy, ale ja uważam właśnie, że to optymistyczne podejście daje ci coś takiego, że niezależnie co się w twoim życiu dzieje, czy to jest jakaś ciężka choroba, czy śmierć i tak dalej, to jeśli ty jesteś optymistycznie nastawiony, to to będzie dla ciebie lekcja, będzie informacja zwrotna, jakkolwiek to zabrzmi, na podstawie której ty wyciągniesz wnioski, zmienisz się i dzięki temu będziesz brnął bardziej do przodu. Więc ten optymizm, to nastawienie pomimo wszystko do życia takie, że jest okej, mogłoby być gorzej, też nie, nie wchodzi w grę, no bo mogłoby być gorzej, mogłoby być lepiej. Jest okej, jest po prostu dobrze, więc to jest to. Jeśli chodzi o dietę, no to zaraz tutaj jak chcesz rozwinę temat, jak ja podchodzę do diety, jak uważam, że ta dieta powinna wyglądać względem długowieczności. I jeśli chodzi o aktywność, bo tutaj to będzie zdecydowanie krótszy temat, to aktywność fizyczna stała. Czyli nie mówię o tym, że jeśli będę miał sto lat, czy tam sto dziesięć, sto piętnaście lat, to ja będę dalej trenował tak jak teraz interwałowo, no bo po prostu nie będę w stanie, ale aktywność jakaś musi być, te codzienne spacery. Nie wiem, czy oglądałeś serial taki dokumentalny z Zackiem Efronem na Netflixie, gdzie jeździ po świecie i, i, i właśnie spotyka się z różnymi ludźmi, właśnie, którzy między innymi długo żyją, albo różne patenty na to, jak sobie gdzieś tam poprawić tą jakość życia. I spotkał się z gościem powyżej setki, mieszkającym we Włoszech, który po prostu no, mnie to rozłożyło na łopatki, jak optymistyczne podejście do życia miał, to jest raz, a dwa, ta aktywność fizyczna. I jego stałym, codziennym rytuałem jest ubranie się w ulubiony garnitur, spacer trzy kilometry do miejsca docelowego, w którym napija się małą lampkę białego wina i trzy kilometry z powrotem do domu. Więc tą aktywność fizyczną ma. I wiesz, ta aktywność fizyczna musi być obecna przez całe życie. Zresztą zawsze daję tak do porównania. Zwróć uwagę na emerytów. Wszyscy myślimy tak, do emerytury, bo jak już będę na emeryturze, to sobie siadam, odpoczywam. Nagle przychodzisz, przychodzi ta emerytura i nagle dziwnym trafem wszyscy chorują, doskwierają jakieś osteoporozy i tak dalej, i tak dalej. Wcześniej, gdy byliśmy aktywni, pracowaliśmy, byliśmy w tym takim, w takim, no nie chcę tego nazwać pędzie, ale aktywnym trybie życia, to jakoś tak dużo tych chorób nas nie dotykało, tak dużo, tak, tak mocno to nas tam, to nas jakby nie spowalniało, a na emeryturze bezwzględnie to spowalnia. Więc ja uważam, że zachowanie tej aktywności do ostatnich dni ma kluczowe znaczenie. Więc to to jeśli chodzi o aktywność. Ja w swoim, ja w, na obecną chwilę trenuję interwałowo, to są treningi krótkie, intensywne, dlatego że też uważam, że takie zdecydowanie bardziej będą wpływały na wydłużenie życia niż siedzenie po dwie trzy godziny na siłowni albo kręcenie, nie daj Boże, cardio na bieżni po kilka godzin, dlatego że to wszystko jest związane ze stresorami. Jeśli jest stres krótki, intensywny, to on nam daje, to on jest dla nas konstruktywny i daje nam jakby pole do rozwoju. W momencie, kiedy stres jest przewlekły, potęguje wzrost kortyzolu, czyli tego hormonu stresu, którego nadmiar jest niestety zabójczy dla nas. Więc ta aktywność fizyczna to na pewno. Jeśli chodzi o dietę, to jestem wielkim zwolennikiem diet wysokotłuszczowych.
Nie tylko diety ketogenicznej, ale również diety low carb i tutaj to na przykład cyklicznie ja w swoim, w swojej praktyce, czyli okresowo jesień, zima zawsze jestem na diecie ketogenicznej, wiosna, lato na diecie low carb. Tutaj ostatnio przed, przed swoim urlopem byłem wyjątkowo, pomimo wiosny, na ketozie, ale to tylko dlatego, że chciałem pokazać, że będąc na diecie ketogenicznej, spożywając dużą ilość tłuszczu, jestem właśnie w stanie podnieść wysoko poziom testosteronu, wyregulować swoje parametry zdrowotne i tak dalej, żeby, żeby jakby prakty-, od strony praktycznej właśnie każdy widział, że, że jest to możliwe. Niemniej jednak właśnie stosuję taki system, ponieważ uważam, że powinniśmy jeść właśnie okresowo. Jeśli jesień, zima, gdzie mamy niższe temperatury i nasze ciało potrzebuje więcej energii do chociażby ogrzania, do wszystkich procesów metabolicznych, no to my potrzebujemy diet o e, większej kaloryczności, e, czy też no, większej podaży kalorii, e, czy też właśnie makroskładnikach, które dają nam e, tą energię, czyli właśnie takich jak e, tłuszcz. Zwróć uwagę, że e, jeden, jedyny naród, jedna jedyna nacja na świecie, Inuici, Eskimosi, są praktycznie cały czas na diecie ketogenicznej, jedzą tłusto z niewielką zawartością białka, bo tak, bo to jest im potrzebne, żeby przeżyć w tych warunkach. Z kolei okres wiosenno-letni stosuję właśnie dietę low carb, dlatego że chcę korzystać i powinniśmy korzystać z tego, co daje nam natura. Świeże owoce, młode ziemniaczki i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest kwestia tego. Dlaczego dieta wysokotłuszczowa? Dlatego, że znowu wracamy, tak jak powiedziałeś, do naszych przodków. Jak zabiłeś jakieś zwierzątko i zjadłeś, to tak naprawdę to było twoje główne pożywienie, prawda? Czyli mięso, białko i tłuszcz. Gdzieniegdzie znalazło się na drzewku jakieś owoce, czy też jagody, coś w tym rodzaju. Nikt nie zbierał pszenicy, nie przerabiał tego na chlebek, makaron i tak dalej, i tak dalej. Już abstrahując od tego, że są to wysoko przetworzone produkty. Więc jedliśmy zgodnie z naturą i ta dieta była właśnie wysoko tłuszczowa. I teraz od momentu, kiedy pojawił się pierwszy człowiek, gdzie nasz mózg miał, składał się z, głównie z tego, z tej części potocznie nazywanej gadzim umysłem, rozwinęliśmy się i jestem zdania, że to właśnie ze względu na prawidłową podaż, na, przepraszam, wysoką podaż tłuszczu, dlatego że tłuszcz jest częścią naszego mózgu. Mało tego, tłuszcz i ten cholesterol w nim zawarty wpływa na syntezę również hormonów steroidowych, między innymi testosteronu, więc to wszystko nas jakby wpłynęło na, na, na nasz rozwój i na to, jak teraz człowiek wygląda. Później zaczęliśmy sobie to wszystko przerabiać i iść w tą stronę wysokowęglowodanowych produktów. I teraz zobacz, jak to wygląda, że tak naprawdę dieta klasycznego zjadacza chleba wygląda tak, że rano wstajemy, węglowodany, bo jakieś kanapki czy płatki, coś w tym rodzaju. Zaraz robimy się szybko głodni, więc jakaś przekąska wysokowęglowodanowa, batonik, ciasteczko, w lepszych przypadkach jabłuszko albo drożdżówka, coś w tym rodzaju. Później wracamy do domu, obiad z mięsem, ziemniaczkami i tak dalej i wieczorem znowu jakieś kanapki, coś w tym rodzaju. Więc cały czas jemy te węglowodany, które tak naprawdę są dla nas tylko i wyłącznie źródłem energii. No bo tak jak powiedziałem, tłuszcz wpływa na wiele innych aspektów. Białko jest budulcem i też makroskładnikiem, który nas odżywia, a węglowodany tylko i wyłącznie paliwem. Jeśli odłączymy te węglowodany lub bardzo je mocno zmniejszymy, ale w tym samym momencie zadbamy o tą podaż energetyczną ze strony tłuszczu, nagle okazuje się, że działamy super. Zresztą tutaj miałeś gościa Mateusza Ostręgę, więc on pewnie tutaj mocno ten temat ketozy z tobą przegadał i, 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 i to już jest wyczerpane, więc nie będziemy tego rozwijali. Niemniej jednak właśnie z tej perspektywy uważam, że tłuszcze względem i zdrowia, i, i takiego prawidłowego funkcjonowania właśnie między innymi układu nerwowego powinny być na wysokim poziomie. Ja osobiście stosuję od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent tłuszczu w swojej diecie i to też jest na oko, bo już po prostu znam swój organizm, wiem jak, jak z tymi makroskładnikami działać. Zaraz, zaraz powiem dlaczego na oko. Około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent to jest białko, a pozostałe to są węglowodany, jeśli jestem na diecie low carb. I teraz zwróć uwagę, że jeśli my stosujemy zbyt dużą ilość tych węglowodanów, czyli mamy skok cukru, spadek cukru, skok cukru, spadek cukru, więc gospodarka, gospodarka cukrowa po prostu wariuje. Pojawiają się insulinooporność, czy dalej idąca cukrzyca i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, te skoki cukru, zbyt wysokie poziomy cukru czy też insuliny wpływają na zwiększenie stanów zapalnych. Im większe stany zapal-, stany zapalne, tym krótsze życie. Więc żeby zmniejszyć te stany zapalne, po prostu te węglowodany gdzieś tam sobie na bok odpuszczam. No i zdecydowanie produkty przetworzone też out. Nie stosuję ich, dlatego że mogą być faktycznie niskowęglowodanowe, ale dalej są przetworzone, więc one będą zdecydowanie też na tą gospodarkę cukrową w negatywny sposób działać. Ale w tym samym momencie podchodzę do tego wszystkiego Bardzo mocno intuicyjnie, bo wracamy do dawnych czasów, nikt nie brał wagi i nie ważył. Mogę wziąć tyle steka, tyle ziemniaków, tyle sałatki i tak dalej. Tylko jedli intuicyjnie. Ja też jem intuicyjnie, czyli jeśli czuję się głodny, to zjadam. Jak jestem najedzony, no to przestaję jeść i zjadam dopiero wtedy, kiedy jestem głodny. Często, gęsto jest tak, że ja jem dwa posiłki dziennie i czuję się na tym fantastycznie. Nie jem więcej niż trzy razy dziennie. Naprawdę nie pamiętam, kiedy jadłem więcej niż trzy razy dziennie, nie pamiętam, kiedy liczyłem kalorie, więc, więc to są takie rzeczy, które bezwzględnie stosuję właśnie w perspektywie długowieczności, postokresowy, czyli utrzymanie tych godzin, których jem, powiedzmy właśnie osiem godzin jedzenia, szesnaście godzin postu, to jest super, jeśli chodzi o długowieczność, ale również o wiele innych aspektów, których zaraz mogę również powiedzieć. To to, a w tym samym momencie zachowuję też zasadę, mówi się o tym osiemdziesiąt do dwudziestu, czyli osiemdziesiąt procent jesz zdrowo, dwadzieścia procent pozwalasz sobie na jakieś swoje zachcianki. Okej, tylko że tak naprawdę tych moich zachcianek to jest naprawdę jak kot napłakał i powiem Ci sytuację z e, właśnie soboty, e, tej soboty, która teraz była. Nie pamiętam, trzy cztery lata temu może miałem, e, nazwijmy to taki atak, e, bo w związku z tym, że podchodzę zero-jedynkowo i cukier dla mnie jest całkowicie out, to ja słodyczy raczej nie jem. Byliśmy u znajomych, fajnie, zakończenie urlopu, wieczorem grill i tak dalej. Naszło mnie na coś słodkiego. Znajomy poczęstował mnie czekoladą, po czym przyszła jego żona i mówi, co ty robisz, gorzka czekolada? No przecież to Bartek i wiesz, i tak. A ona mówi, otworzyła mi, otworzyła mi szafkę, a w szafce kindery, jakieś ciasteczka i tak dalej. Po prostu wjechałem w to jak przysłowiowy dzik w ściółkę, najadłem się tego i powiem Ci, że czułem się fantastycznie. Nie miałem żadnych wyrzutów sumienia i uważam, że tak powinniśmy do tego podchodzić, że jeśli raz na jakiś czas, w tym przypadku to było faktycznie kilka lat przerwy, coś takiego nam się zdarzy, to nie mamy później wyrzutów sumienia. Dlaczego ja to zrobiłem, dlaczego ja to zrobiłam, tylko zjadłem to świadomie, bo na to miałem ochotę, bo to mi przyniosło satysfakcję, radość i okej, w porządku. W momencie, kiedy zaczniemy się stresować nad tym, że odeszliśmy od swojego żywienia, to tak naprawdę potęgujemy wzrost kortyzolu, potęgujemy stany zapalne. Zresztą mózg daje nam sygnał do jelit, bo jelita z mózgiem ładnie się tutaj nam ze sobą porozumiewają, że zrobiłeś coś źle, więc to też wpływa na procesy trawienne. Także jeśli już coś takiego nam się zdarza, to całkowicie luz, go with the flow, jak to się mówi.
Zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia jest dobra na początek, ale właśnie tak jak mówisz, z czasem ty już nie masz ochoty na przetworzone jedzenie. Twoim cheat mealem jest czekolada gorzka osiemdziesiąt pięć procent i to jest już coś niebo w gębie po prostu, więc <laughs> już po, tak, po jakimś czasie bardzo zdrowego jedzenia to jest norma, więc ja jak najbardziej też to u siebie zauważam.
Mhm. <laughs> Tak. Mhm.
A chcę cię zapytać, czy stosujesz jakieś posty długoterminowe, ponad dzień?
E, obecnie nie, e, ale to ze względu na to, że byłem na urlopie, e, więc, więc no, będąc na urlopie, jeżdżąc, zwiedzając i kosztując tych produktów, które są lokalne, no to po prostu było bez sensu. Bezpośrednio przed urlopem, gdy byłem na ketozie i tak naprawdę miałem pole do popisu, no bo będąc na ketozie, robiąc dłuższe posty, to robiąc te długie posty, jesteśmy jak najbardziej w stanie dłużej wytrzymać, bo tłuszcz daje nam większą sytość. Też obniżają się poziomy leptyny, gry, przepraszam, greliny, więc tego hormonu głodu, więc jak najbardziej okej, ale ja chciałem jak najbardziej przepracować ten czas, więc nie robiłem. Teraz wracam już do postów i tak raz w tygodniu dwudziestoczterogodzinny post będę wykonywał od soboty, od wieczora do niedzieli do wieczora, ze względu właśnie na wydłużenie życia, ale również na, ze względu na utrzymanie tego wysokiego poziomu testosteronu. Najdłuższy post, jaki zrobiłem, to był post czterdziestosześciogodzinny. Czułem się fantastycznie, pełen energii. Przerwałem go tylko i wyłącznie dlatego, że cukier spadł mi do pięćdziesięciu jeden, więc już tam troszkę zacząłem się gdzieś zastanawiać, hmm, może głębszej hipoglikemii już nie będziemy robili. <laughs> Także, także tak, taki post był u mnie najdłuższy i tak jak mówię, no czułem się na nim fantastycznie.
Dość często będziesz robił te posty. Mam do ciebie pytanie jeszcze o twoje keto, no bo mówisz tu dieta wysokotłuszczowa.
Mhm.
Dużo ludzi ma w głowie jakieś kiełbaski, jajeczniczkę, bekon, a dobrze wiem, że u ciebie to tak nie wygląda, więc czy mógłbyś powiedzieć, jak wygląda twoje keto?
Mhm. Tak, u mnie to tak nie wygląda i pomimo tego, że jestem mięsożercą i uwielbiam mięso, był okres w moim życiu, kiedy trenowałem kulturystycznie i jadłem po półtora, dwa kilograma mięsa tygodniowo, tak, tygodniowo i do tego jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt jajek tygodniowo, więc tych tłuszczów nasyconych było po prostu masakrycznie dużo. Dalej nie wystrzegam się tłuszczów nasyconych, bo uważam, że są potrzebne nam do prawidłowego funkcjonowania, do właśnie wysokiego poziomu testosteronu, do wysokiego poziomu energii i tak dalej, i tak dalej. Ale też uważam, że dieta powinna być jak najbardziej urozmaicona, czyli nie tylko mięso, ale również ryby, produkty powiedzmy białkowe, ale wegańskie, tak jak na przykład tofu i tak dalej. I to samo tyczy się tłuszczów. Jeśli idziemy w tłuszcze tylko i wyłącznie nasycone, no to może to wpłynąć na zaburzenia profilu lipidowego, wzrost cholesterolu całkowitego, zaburzenia między H D L i L D L, czyli tym umownie dobrym i złym cholesterolem, czy też wzrost trójglicerydów, chociaż tutaj rzadziej, bo za wzrost trójglicerydów bardziej odpowiada Zbyt wysokim spożyciem właśnie węglowodanów, czy też cukrów lub produktów przetworzonych. Ja w swoim, w swojej praktyce zawsze staram się wypośrodkować to, czyli tak, żeby była odpowiednia ilość nasyconych, jednonasyconych i wielonienasyconych, ale z przewagą tych jednonasyconych. Uważam, że w diecie ketogenicznej, jak i w diecie low carb powinny, powinno znaleźć się miejsce na zdrowe produkty tłuszczowe, takie jak na przykład oliwa z oliwek, olej z wiesiołka, olej z czarnuszki, olej konopny, czy olej z ostropestu, który jest super względem chociażby poprawy również pracy wątroby, a na diecie tłuszczowej ta wątroba trochę ma do przerobienia, dlatego taki olej z ostropestu będzie jak najbardziej ok rozwiązaniem. Mało tego, mnie mama, a w zasadzie <laughs> nie wiem kto wcześniej, bo dziadek na pewno też, wątpliwą przyjemność dali mi te, tak, tego, że dostałem w pakiecie startowym wadę genetyczną apolipoproteiny, która jest związana z tym, że zbyt wysoka podaż tłuszczów nasyconych, czy też zbyt wysoka podaż cukrów prostych, w tym fruktozy, czyli jeśli jem zbyt dużą ilość owoców, to to wpływa na rozregulowanie mojego profilu lipidowego i tutaj też za jakiś czas będę pokazywał, jak fajnie to wyregulować właśnie możemy tłuszczami. Specjalnie zepsułem swój profil lipidowy do tego stopnia, że cholesterol wywindował mi na trzysta, całkowite na trzysta dziewięćdziesiąt, L D L dwieście osiemdziesiąt bodajże. I jak właśnie dietą tłuszczową można poprawić te parametry, więc ja mam tutaj, <laughs> no natura mi dała to i, i jakby dała mi też, dała mi taką, taką wadę i pokazał, i jakby moja praktyka pokazuje mi to, jak mam sobie z tym poradzić, żeby móc pomóc innym. Więc jestem bezwzględnie zwolennikiem tego, żeby stosować urozmaiconą dietę i różne tłuszcze. Orzechy, awokado, te oleje, o których wspomniałem, też na pewno nie zamykamy się tylko i wyłącznie na, na mięso, kiełbaski i tak dalej. Mało tego, właśnie to, co powiedziałeś, że dużo osób opiera się na jakichś kabanosach, kiełbasach i tak dalej. To są produkty przetworzone, które jak zwrócimy uwagę, tym bardziej kupując takie produkty w sklepie, to na opakowaniu mamy szereg zbędnych dodatków. Ja się zawsze zastanawiam, po co, znaczy ja wiem po co, ale zastanawiam, wiesz, jakby taki zjadacz chleba mógłby się zastanawiać, po co jest dodana do kiełbasy dekstroza, syrop glukozowo-fruktozowy czy słód jęczmienny. Dlatego, że te, te dodatki potęgują wzrost greliny, czyli tego hormonu głodu. I my po zjedzeniu mimo wszystko tłustej kiełbasy, tłustego kabanosa i tak dalej, zdecydowanie szybciej zrobimy się głodni. Także na to trzeba zwracać bezwzględnie uwagę.
Wspomniałeś o proporcji między tłuszczami nasyconymi, jednonienasyconymi i wielo. I teraz do ciebie pytanie, jak ta proporcja ma wyglądać, jaka jest najlepsza?
Mhm.
U mnie najbardziej sprawdza się, gdy mam najwięcej tych jednonienasyconych. Wielonienasycone i nasycone są porównywalnie, ale ja też nie podchodzę do tego w ten sposób, że tak jak ci powiedziałem, ja nie ważę, nie mierzę, nie zastanawiam się, czy wziąłem tyle oleju, a wziąłem czy tyle tłustego mięsa, więc bardziej podchodzę do tego intuicyjnie. Jeśli na przykład zjadłem na śniadanie jajecznicę na maśle klarowanym i boczku z dodatkiem jakiegoś awokado czy coś w tym rodzaju, no to już na kolejny posiłek zjem powiedzmy jakąś sałatkę z indykiem i dodatkiem któregoś z, z wcześniej wspomnianych olejów i orzechami włoskimi na przykład. Co nie? Także tak, tak w ten sposób o to dbam. Myślę, że osoba, która wchodzi, zaczyna taką dietę ketogeniczną, to właśnie w ten sposób powinna do tego podchodzić. Nie wchodzić na jakby kalorie stricte jakieś, nawet jeśli chce redukować, dlatego że samo przejście na dietę, dietę ketogeniczną już jest jakimś stresorem, bo my odłączamy paliwo, do którego byliśmy przyzwyczajeni, czyli węglowodany, i włączamy i, i dajemy paliwo, do którego nie jesteśmy w stu procentach przystosowani. Więc jeszcze restrykcja kaloryczna będzie dawała większy, większy stresor. I w tym samym momencie jak najbardziej urozmaicone, czyli jedz różnie, bo jeśli zamkniemy się właśnie na produkty yy, właśnie tylko takie jak boczek, tłuste mięsa i tak dalej, to po pewnym czasie nam się to znudzi i od tej ketozy zaczniemy odchodzić. Mało tego, jedząc takie rzeczy, będziemy mieli większą ochotę na słodkie. I tutaj taka e, ciekawa historia, jak kiedyś pani, która się do mnie zgłosiła, miała właśnie ochotę na słodkie i wyobraź sobie, że u niej posiłek codziennie, jeden posiłek codziennie wyglądał w ten sposób, że ona jadła miks śmietany trzydziestki, mleka kokosowego, masła orzechowego, oczywiście z orzechów prażonych, z mieszanką erytrytolu, jako taki deser i to pełny posiłek. Bomba tłuszczów nasyconych codziennie z rana, co nie? No, można się domyśleć, jak wyglądał jej profil lipidowy.
Mhm. Powiedziałeś masło orzechowe z orzechów prażonych, a czy jest z nieprażonych?
Mhm. Tak, znajdziemy, znajdziemy na rynku masło orzechowe z orzechów nieprażonych. Drożej na pewno zapłacisz. Albo po prostu zrobić sobie je w domu, czyli w blenderze orzechy z dodatkiem ewentualnie jakiejś tam łyżeczki oleju kokosowego i robimy masło sami, no bo tak jak wiesz, większość tych mas, maseł, masł orzechowych, które możemy kupić w sklepie, są niestety z orzechów prażonych, a orzechy, jeśli są poddawane mm, wysokiej temperaturze, to niestety już tam się te tłuszcze utleniają i nie do końca są zdrowe dla naszego organizmu.
Mhm. W ogóle w Polsce znalezienie orzechów ziemnych, które nie są prażone, które są surowe, graniczy niemal z cudem. Nie widziałem jeszcze nigdy w sklepach.
No właśnie miałem powiedzieć, że jak znajdziesz, to daj znać. <laughs>
<laughs> No. A chciałem Cię jeszcze dopytać o Twoje ulubione produkty, bo wspomniałeś o wielu olejach i oliwach, o których pewnie większość ludzi nawet nie słyszała. Domyślam się, że są one bardzo zdrowe.
Mhm.
Jakie jeszcze masz takie produkty, o których nie do końca ludzie wiedzą, a są naprawdę takimi gratkami, są zdrowe, są nawet smaczne? Jak, jakie takie masz produkty?
Mhm.
To był tylko przedsmak. A cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w osiemdziesiąt pięć praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemek wojcicki kropka p l lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do news-, newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do stu egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemek wojcicki kropka p l znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!